Witajcie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać opuszczoną kotłownię znajdującą się na terenie dawnej jednostki wojskowej. Co mogę powiedzieć? Kotłownia jest nieczynna od kilku lat. Teren częściowo jest w rękach wojska, częściowo w rękach straży pożarnej, częściowo w rękach muzeum, a kotłownia, jak widzicie, jest na razie ogólnodostępna. Tutaj widzimy sypy na węgiel, pomieszczenie paliw płynnych i tak dalej, i tak dalej. A tutaj mamy budynek głównej kotłowni. Przejdziemy się jeszcze raz, tutaj zobaczymy te sypy. Zobaczymy, czy uda nam się wejść do środka obiektu. Widzicie, obiekt jest zadbany. Są nowe rynny. No ale z tego co wiem, można tutaj pochodzić i krzywda nam się nie stanie. Przejdziemy. O! Jesteśmy w bocznej ścianie i zobaczymy, czy uda nam się wejść. O, proszę, udało. Jesteśmy w budynku kotłowni. Tu sobie zejdziemy i zobaczymy potężne piece do palenia, do ogrzewania. Proszę. Drugi piec, są jeszcze ponumerowane. Trzeci piec i czwarty piec. Tutaj to oczywiście po mojej lewej stronie. Tutaj całość piecy. Tutaj zobaczcie, po lewej stronie są sypy. Tu jeszcze zachowane rozdzielnia. Wejdziemy do środka, zobaczymy, co tutaj jest w pomieszczeniach technicznych. O! Tutaj akurat łazienki, czyli typowo pomieszczenia socjalne. Jeszcze zachowany fotel. Przepraszam za jakość, ale nie przygotowałem się dzisiaj, nie wziąłem po prostu latarki. Myślałem, że tutaj jest jasno. Do piwnicy nie będziemy schodzić, bo po pierwsze jest tam śmietnik, a po drugie nie mam właśnie latarki, a oświetlenie telefonem to nie to. No i tutaj mamy tył.
Piecy, sypy, tunele. O, tutaj już złomiarze zaczynają działać. Spróbujemy wyjść jeszcze na zewnątrz schodami. Zobaczymy, czy się uda Wam pokazać kominy potężne. Jeszcze ze lampami sygnalizującymi. No jest pod słońce, więc o, widać jeszcze kominy. Mam nadzieję, że ten krótki filmik Wam się podobał. Pozdrawiam, hej.